Witam wszystkich. Dzisiaj wam pokażę, będę wymieniał uszczelniacze na lagach w motorze. W jednym już wymieniłem tutaj, a teraz zacznijmy, robimy to dziadostwo. O, już tutaj, o, już lata, to już możemy go wyciągnąć. O, i już go bierzemy na stół. Bierzemy dziada na stół. Zaraz wam pokażę resztę. Spokojnie. Dobra, działamy. Dobra, tu poszło. Dobra, mamy to. Teraz tak, pokażę wam od razu. Kurwa, jak to zrobić? Hmm, dobra. Dobra. Tak, o. Olej wymieniałem w nim jakieś dwa trzy lata temu, widać. Pewnie, czy nie widać? Widać, jaki jest jasny. No, każdy widział uszczelniacze już. Tak wygląda to. Tutaj ta sprężynka. Tu tłoczysko. Badziewiak, wszystko. Wyciągnąć to to nie jest problem. Stój. Wyciągnąć to nie jest problem. Chociaż może być problem. Chociaż tam to nie było problemu. Cześć. Ale mnie zahaczył. O, to zabezpieczenie. O, poszło. Tu jest zabezpieczenie. Jakby ktoś nie wiedział. Takie gówno. O. Gdzie to jest? Końcówka tego tu jest. Dobra. Tu jest, o, takie badziewkę. O, takie coś. Bez oczywiście tego. Takie badziewie. To jest z starego. I tutaj, o, wyciągamy, wyciągamy to. Wyciągamy to. Stare. I tutaj jest jeszcze. O. No. Patrz, skurwysyn nie chce wyjść. Nie chce wyjść, no, ale zaraz wyjdzie. O, mamy to. O, olej, od oleju się przykleiło. I tu jest jeszcze taki pierścień ustalający. No to jest wszystko. No teraz ładnie powycierać wszystko. Nabić nowe. I co? Tu żadnych rysek nie ma, bo raczej nie powinno być. Tutaj wszystko pięknie wygląda.
Oleju wchodzi pięćset czterdzieści pięć mililitrów. Dokładnie tyle. Nie, nie mniej, nie więcej. Dobra, to jak tak ścieka. Ja sobie to powycieram wszystko tak, jak powinno być. Tu na szmatę sobie to ścieka. Wymieniam uszczelniacze ze względu na to, iż nie ciekły jeszcze, ale wymieniam olej w nim. Bo trzy lata chyba, no trzy lata, albo trzy, no trzy albo cztery już jeżdżę na tym oleju. I ze względu na to, że wymieniam olej, to stwierdziłem, że wymieniam, od razu wymieniam uszczelniacze. Nie ciekły, ale ten już się jakby tak by lekko podpacał. Czyli lekko już się pocił ten dziad z, z tej strony. To jakby, nie wiem, z tej strony bardziej, nie wiem, dostał gdzieś, może przez przypadek. Rurka jest w zajebistym stanie, to nic jej nie jest. Dobra, sprężynkę też pocieramy. O, w dobie koronawirusa rękawiczki nawet mam. Ja no śmieję się. Nie chcę mi się rąk po prostu brudzić. Aż tak. O, oliwka idealna. Czyściutko. Olej zalewam. O. Motul dziesięć W. Taki, taki producent zalewał na samym początku. I taki zalewamy. Jak to mówią? Jaki był, taki będzie. O. Dobra, stój. Dobra, to mamy. Dobra, to... Kurwa, tłuściutkie wszystko elegancko. No, będziemy wymieniać jeszcze klocki hamulcowe w nim, bo się skończyły. Zaraz wam pokażę jakie. Jak wyglądały stare. Wyglądały stare. Mm-hmm. O, tak wyglądały stare. Czekaj, tego będzie lepiej widać. O. O. Czyli jeszcze zostało tak naprawdę na cztery dobre hamowania. Hamulce były, klocki były Brembo. A zakładamy Bony, Bony Fish. O, takie. Nówki czerwone sztuki. Tutaj jeszcze naklejeczki. Ładnie będą naklejane. Tutaj, o, zaraz wam pokażę nawet, bo już to zrobię. Uwielbiam naklejki. Uwielbiam naklejeczki naklejać. Na szafeczkę.
Jedna jest. Dobra, zajmijmy się, zajmijmy się tym, co mamy się zająć, a nie pierdołami. To mamy tak, tu mamy uszczelniacz. I teraz tak. W starym, gdzie jest stary? Tu, stary. W starym jest tak jakby podwójna sprężynka. Zaraz wam wytłumaczę, o co chodzi. Tu. On idzie tego, tego. Tak jest rurka. To on idzie tu. Ale w nowym nie ma tutaj sprężyneczki, tylko jest z drugiej strony. Nie? Tak standardowo, tak jak powinno być. Tu też jest w starym. W starym też jest tu, ale on jest twardy, betonowy już jest. No może nie betonowy, ale stary. I żeby sobie ktoś nie pomyślał, że sprężynką do góry, bo sprężynką, jak ma się podwójną sprężynkę, to tak, ale, ale ogólnie tym tak jakby zacięciem do dołu. O, i tu będzie piknie. Ja daję smaru, może ktoś mówi, że nie powinno się dawać, ja daję smar. Troszeczkę oczywiście, nie, nie, nie wiadomo ile, bo czekaj, dałem pierwszy, nie dałem. Dobra, i teraz tak, żeby to wbić, nie wiem, no ktoś ma sprzęt, ktoś nie ma sprzętu, ja nie mam, mam klucz, to jest dokładnie trzydzieści osiem. I on idealnie pasuje. Mam tu takie coś jak urządzenie, jak młotek. To jest, no czekaj, mogę jeszcze teraz starym to dobić. Siedzi. Siedzi. Cacy, jak mówią. No i teraz jeszcze, jak to mówią, milimetr w dół. I gitara będzie. No tu mam podwójny. Już w jednym wymieniłem. Jak to mówią. Lata także wszystkie tylko. Tu jeszcze musi dojść. Niedużo, ale musi kawałek. Tutaj też siedzi, tak? Tak, dobra. Dobra, teraz to powycieramy od smaru. Teraz oczywiście posmarujemy jeszcze raz lekko. Ale to musi na wejście, dobra. Teraz tak. A, tu jest nowy, dobra. Dobra, smar. Teraz tak, smar tylko tu. Dobra.
Widziałem, to przez papier jakoś zakładają. Ale nie powiem jak, bo nie wiem. Ja zakładam tak, też jest dobrze. Działa. Bynajmniej, o. O, cyk, na boczek. Tu, tutaj, o, tu jest najważniejsze. Ten owy moment. Żeby go tutaj nigdzie nie zarysować. Cyk. Siedzi. I pięknie, no już. Skoczył. To też skoczyło. No i kurwa gitara. Tu. No. A. Siedzi, siedzi. Dobra, teraz tak. Teraz to idzie tu. No chodź. Dobra. Jest. O. Co jest? Co ten dziad nie chce wejść? Aha, tu. Sprężynka wadzi. O, teraz, dobra. Teraz tak, bierzemy młot, młot, klucz raczej. No i kurwa, gitarka. Dobra, chodź tu. Tu mamy. Teraz tak, bierzemy tego dziada. Lekko tu go chwytamy, skręcamy, czy jak to się tam nazywa. Tu czyścimy jeszcze to. O. O. No i wlewamy dokładną ilość pięćset czterdzieści pięć mililitrów.
Jakiegoś tuleja na życie.
No i gitara. Ktoś może powiedzieć, skąd wiesz, że tam dokładnie było, że dokładnie wlałeś pięćset czterdzieści pięć mililitrów. Wiem, bo było pięćset pięćdziesiąt. A czuję, że pięć mililitrów się wylało. I dlatego wiem. I teraz hyc, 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 hyc. I już. I tu skręcone. I gitara. Skręcone, jeszcze nie skręcone, prawie skręcone. Tu zaraz jeszcze naciśniemy ze dwa, trzy razy. To nie musi być nie wiadomo jak skręcone. Z dokładnością może do... Jak to... Nie wiem ile. Nie wiem ile, nie wiem ile newtonometrów. Ale dajmy, że... Dajmy, że... Nie wiem, trzydzieści to jest... No trzydzieści to jest maks, no więcej na pewno nie.
Dlatego lekko do wimadełko. Albo lekko, albo mocno. No i dobra, starczy mu. No i gitara. Jest zrobione. Teraz tak, tu ładnie powycierać. Tego już dokręcał nie będę, już to nic więcej. No. I teraz tak, teraz będzie jeszcze z parę, jak tu mówię, uderzeń, będzie brudne, bo jest smar. Może nie brudne, ale takie będą ślady, o, widoczne. Tak jest tyle widoczne, tutaj było. O kurwa, weź to. To jakie musi być jebnięcie, żeby do końca dobić. Dobra, idziemy zamontować. Tu już, o, jest założone. W jednej stronie już jest, o, nowe klocki założone. Teraz założymy z drugiej strony, pokażę wam. Oczywiście żadna filozofia, nie chcę nikogo uczyć, bo to każdy, ktoś to coś tam się zna, albo coś tam, coś kmini. To nawet jak się nie zna, to i tak se sam zrobi. No, później przyjdzie tarcza. O, elegancko, dobra. Się, no to tu. Tu siedzi. Skręcamy tu. Na sztukę, bo to pójdzie koło jeszcze. O. I już. Tak to wygląda. Tak to wygląda, wymienione wszystko, um, umyte odtłuszczaczem. I tak se stoi. Może do jutra, może do pojutrze. Tak to wygląda teraz. Z tyłu dętka nowa. Czeka, czeka na pierwsze, pierwsze rozruchy. Stoi komarek na lewarku. No może nie na lewarku, bo to na lewarku nie jest w ogóle podpier-, podparty. No, jeszcze kominy trzeba wyczyścić. Ale najbardziej jestem zadowolony z tego, że wymieniłem te uszczelniacze i, i wymieniłem te, te klocki. No, dzisiaj przyszło, dzisiaj założone tradycyjnie. I wszystko. No. Dobra, do następnego filmu. Pozdrawiam, cześć, hej.